Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj moim Państwa gościem w programie Spięcia jest Andrzej Andrysiak, twórca książki Lokalsi, historia pewnego samorządu.
Dzień dobry.
Andrzeju, myślę, że to jest trochę pytanie tendencyjne, ale dlaczego ty nie lubisz samorządów?
Bo to jest pytanie tendencyjne. Ja jestem wielkim zwolennikiem samorządów, z tym, że uważam, że ponieważ o samorządzie lokalnym, to jest ważne, bo ja napisałem książkę o samorządzie lokalnym, nie wielkomiejskim, ponieważ o samorządzie lokalnym się w ogóle nie dyskutuje w Polsce, w związku z tym dlatego napisałem książkę, żeby może w jakiś sposób, z jakąś nadzieją, żeby tę dyskusję rozpocząć, ponieważ ta nasza samorządność tkwi w takim micie, że nam się wszystko w samorządności udało. Jeżeli ktoś o samorządności opowiada, to opowiadają samorządowcy i dziennikarze, którzy, jeśli chodzi o samorząd, to są jego wielkimi zwolennikami. A tej dyskusji nie ma. Ja się obawiam, że może nas trafić taka sytuacja jak w przypadku sądów, czyli ktoś przyjdzie z baseballem i zacznie te sądy rozwalać. No, lepiej podyskutować i zastanawiać się, co zmienić, bo potrzebna jest diagnoza, bo jest źle, bardzo źle.
<laughs> Jest źle, czyli jakby wychodząc od Radomska dochodzisz do ogółu wszystkich samorządów.
Nie, ja staram się, ja opisałem w książce przykład jednego konkretnego samorządu i refleksję na temat tego, czy mechanizmy, które ja opisałem w tym jednym konkretnym samorządzie, występują również w innych samorządach, zostawiam czytelnikowi. Z reakcji, które od czytelników mam, którzy piszą do mnie jakieś maile, czasami dzwonią, albo wysyłają wiadomości na Messengerze, powtarza się najczęściej takie zdanie, a u nas też. Czyli że u nich jest tak samo, ale to jest odpowiedź, którą musi sobie czytelnik sam w głowie ułożyć.
Mhm.
Ja specjalnie z premedytacją napisałem o jednym samorządzie, bo się długo zastanawiałem, jak w ogóle o samorządności można jeszcze pisać. I stwierdziłem, że najgorsza formuła to byłaby publicystyka, czyli co tam autor uważa i co on ma na myśli. I ja przyjąłem kompletnie inną perspektywę, czyli takie reporterskie oglądanie jednego samorządu i bohaterów tego samorządu i graczy przez szkło powiększające. I z tej opowieści, z tego oglądania wyszły mi mechanizmy. No i te mechanizmy są w książce dość widoczne.
Mhm. No właśnie, tam odsłaniasz układy, układziki, pewną taką grę pracą.
Mhm.
Powiedz, czy ty, jak już doświadczony dziennikarz, dostrzegasz to też w innych samorządach, czy zostawiasz to całkowicie czytelnikowi?
Pierwsza rzecz, która mi wyszła podczas obserwacji, bo no, może to jest ważne, że ta książka to jest efekt pracy kilkuletniej w gazecie, którą wydaję.
Mhm.
Wydaje mi się, że niemożliwe byłoby napisanie jej z zewnątrz, czyli niemożliwe byłoby, żeby ktoś przyjeżdżał, rozmawiał i w ten sposób poznał wszystkie mechanizmy. Pierwszy mechanizm, który po iluś latach obserwacji mi się wyłonił, to było tworzenie spółdzielni pracy. To nie wymyśliłem ja, ono jest bardzo ładne, to jest określenie, wymyślił to radny, który mi sprzedał, bo on kiedyś mi powiedział, że tak naprawdę ugrupowania działające na poziomie lokalnym, w gminach, powiatach czy małych miastach, to są spółdzielnie pracy, które idą do władzy po to, żeby zapewnić swojemu kręgowi uczestników tego stowarzyszenia czy partii politycznej dobre miejsca pracy, dobrze płatne, no bo to jest istotne.
Mhm.
I te spółdzielnie się tworzą i zarządzanie pracą jako takie jest najważniejszym mechanizmem politycznym, który na poziomie lokalnym widać. To jest proste. W Radzie jest na przykład radny, który pracuje w jednostce samorządowej, czyli formalnie on jest od tego, żeby kontrolować wójta czy prezydenta, ale z drugiej strony on pracuje w jednostce, czyli jest w jakiś sposób temu prezydentowi podległy. Ten radny może dostać podwyżkę, jego żona może dostać zatrudnienie, jeżeli nie pracuje w jednostce. I to jest bardzo prosty wpływ na to, jak radny będzie głosował. No bo radny nie może sobie pozwolić na to, żeby wejść w ostry konflikt, jeżeli jest zatrudniony w takiej spółce, w ostry konflikt z prezydentem czy burmistrzem, no bo wtedy może się to odbić na jego karierze finansowej. To są takie proste mechanizmy. Najśmieszniejsze jest to, że ja jako wieloletni dziennikarz pracujący w mediach ogólnopolskich, to miałem właśnie taką perspektywę, samorządność jest świetna i doskonała. Jak przyjechałem do Radomska, to się z tą własną perspektywą zderzałem i najśmieszniejsze było to, że ja odkrywałem mechanizmy, o których wszyscy wiedzą.
Mhm.
Każde miasto od góry do dołu, z kimś by nie rozmawiało, to oni o tym wiedzą, a dla mnie to było wielkie odkrycie i stąd też pomysł, żeby to opisać.
No a jak w Radomsku przyjęli twoją książkę?
No a to jest taka, samorządowcy mają taki opracowane takie bardzo ładne narzędzie, czyli w sprawach kontrowersyjnych milczą i trudnych, licząc na to, że przeczekają jakąś burzę czy jakieś zjawisko.
Mhm.
Bardzo często im się to udaje, a im się to udaje w tych miejscach, w których nie ma ważnych, mocnych, niezależnych tytułów lokalnych, czyli prasy, czy tam portalu, czy prasy, bo jeżeli jest prasa i patrzy im na ręce, to tego się nie da zakopać, ale jeżeli nie ma, to wystarczy, że nikt o tym nie będzie mówił, ludzie sobie tam poszepczą, poszepczą i zapomną. No u mnie jest tak, że raz, że jest silna gazeta, dwa, że ta książka jednak wyszła poza, w dużej części wyszła poza samo Radomsko, w związku z tym Mają taką perspektywę samorządowcy, że milczą na temat książki, co najwyżej podkreślają, że jej nie przeczytali, choć znają ją na wyrywki, ale się nie chcą wypowiadać.
Mhm. Czyli
Im się to nie udaje niestety, ale taką mają technologię.
takiego żadnego skandalu właściwie, żadnych procesów o zniesławienie, nic z tych rzeczy.
Nie, z procesami to jest dość prosto, ponieważ ja opisuję sprawy, które opisywałem na łamach Gazety Radomszczańskiej, więc jak ktoś by chciał wytoczyć sprawę, to mógł wytoczyć 3 lata temu, 4 lata temu, 2 lata temu, nie wytoczył.
<laughs>
W żadnej z tych spraw nie pojawił się nawet wniosek o sprostowanie, w związku z tym no, czas na reakcję minął, bo to, co jest też ważne, musimy o tym powiedzieć czytelnikowi, to jest książka reporterska, w sensie ona pokazuje jakieś konkretne zjawiska, śledztwa dziennikarskie, w związku z tym czas na reakcję był.
Mhm.
No trudno teraz dowodzić po 3 latach, że nagle tam ta sprawa, która została 3 lata temu ujawniona, to ona mnie dotyka i ja będę wytaczał sprawę.
No właśnie, tutaj piszesz na przestrzeni lat swoje doświadczenia jako wydawca Gazety Radomszczańskiej, no ale tak de facto na tej scenie politycznej w Radomsku nic się nie zmieniło.
No, ja nie po to piszę, żeby zmieniać scenę polityczną. Ja piszę po to, żeby mieszkańcy mieli dostęp do informacji i żeby oni o tym wiedzieli. A czy oni podejmą decyzję, mnie to nie wzrusza i ja będę dalej głosował na tego samego. Czy oni zmienią swoją decyzję wyborczą, to nie jest moja rola, bo oczywiście są dziennikarze, którzy uważają, że oni mogą wpływać na wyniki wyborów. Ja uważam, że dziennikarze nie są w stanie zdecydować, że ktoś wygra wybory.
Mhm.
Mogą oczywiście komuś utrudnić życie, czyli pokazać go od złej strony, nawet mu utrudnić prowadzenie kampanii, ale same gazety, czy media, czy to na poziomie ogólnopolskim, czy na poziomie lokalnym, nie mają wpływu na to, kto wygrywa. To jest moja obserwacja.
Czyli taki mit czwartej władzy pada troszeczkę.
Znaczy nie, znaczy w tym kontekście oczywiście, że czwarta władza to jest taki macher, który po cichu gdzieś tam układa klocki polityczne i o wszystkim decyduje, tak.
<laughs> Mhm.
No to ja generalnie uważam, że to jest nieprawda. Ale z drugiej strony, jeżeli czwarta władza jest, czyli jeżeli tytuły niezależne są, no to też wtedy dopiero jest jakaś przestrzeń takiej debaty w gminie czy w powiecie. Ludzie dyskutują, bo te informacje się pojawiają. Jeżeli mediów niezależnych nie ma, no to o czym ludzie mają dyskutować? Co tam plotki na ulicy usłyszeli?
No rozumiem. No ale to w takim razie dziennikarz jest tylko przyczynkiem do dyskusji, ale właściwie nic nie może zrobić.
No tak, tak.
To...
Ale co miałby zrobić? Ja właśnie tak uważam, że dziennikarz jest przyczynkiem do dyskusji, czyli dziennikarz ma pokazywać świat tak, jak wygląda. Na jedno zwrócę uwagę. Rola prasy w ogóle i dziennikarzy w tej chwili na poziomie lokalnym się bardzo zmieniła.
Mhm.
Kiedyś, jeszcze 15 lat temu, to główne informacje, które się pojawiały w mediach lokalnych, to były relacje. Coś się wydarzyło, albo coś się zapowiadało, albo był wypadek, albo nie wiem, pękła rura w moście, albo była impreza.
No zgadza się.
Generalnie to było clue, ale przez ten czas się w ostatnimi laty bardzo sprofesjonalizowały samorządy, czyli one zwykle mają wydziały promocji, w niektórych miejscach nazywane wydziałami nasłuchu i propagandy, bo tym się tak naprawdę zajmują.
Mhm.
Prowadzą media społecznościowe, strony internetowe i tak naprawdę jak człowiek chce wiedzieć tylko o tym, co się w mieście dzieje, impreza, droga wybudowana, inwestycja, to on tam dostanie informację.
Mhm.
W związku z tym ja uważam, że jedyną drogą dla gazet lokalnych to jest przesunięcie się z tej, i w wielu tytułach, tak, w wielu tytułach to się stało, przesunięcie się z tej perspektywy na perspektywę kontroli władzy, bo to jest trudne, ale tylko wtedy, gdy jest na tym poziomie lokalnym jakiś podmiot, który patrzy władzy na ręce, tylko ona się nie degeneruje aż tak, jak się zwykle degeneruje.
Takiej bezpiecznej. Mhm.
Bo się degeneruje niestety.
Czyli dziennikarstwo to trochę taka syzyfowa praca. Walczymy właściwie z samorządem, walczymy z aferami, walczymy z jakąś tam, powiedzmy, taką polityczną rozgrywką, a tymczasem no, cały czas to koło się toczy, nic się nie zmienia, nie ma takiego wytrychu, który by to bezpieczny tor.
Znaczy, no ja uważam, okej, ale ja uważam, że jednak jakiś tam postęp jest, w sensie przykład taki, niewiele osób pamięta, ale na początku lat 90. samorządowcy mogli prowadzić na przykład działalność gospodarczą, no bo nie było takiego prawa, albo wydawcami gazet byli politycy, nie wiem, przewodniczący rady albo jakiś radny.
Mhm.
I przez ten czas to się zmieniło. W sensie teraz już wszyscy wiemy, że standardem jest, że jak ktoś jest we władzy, to nie może być dziennikarzem, że jak ktoś jest u władzy, to nie może prowadzić działalności gospodarczej równorzędnej, na przykład w której korzysta tam z elementów związanych z samorządem, bo to powoduje konflikty. Także te standardy, one się jakoś tam zmieniają powoli. No z tym, że my w samym samorządzie my doszliśmy do takiego etapu, że tak z 10 lat nie dyskutujemy o samorządzie. To jest nałożona jest na to taka sztanca polityczna podziału PiS-PO, czyli jak jesteś zwolennikiem tej liberalnej części, to samorządy są świetne.
Mhm.
A jak mówisz, że są nieświetne, to na pewno jesteś pisowcem. No a jak jesteś pisowcem, to samorządy są świetne, jeśli są nasze, jak są nie nasze, to na pewno są zdegenerowane. I to jest problem.
No chyba że jesteś anarchistą, no to w tym momencie samorząd w ogóle odpada.
Tak, tak. To jeszcze, tak, to jeszcze to możemy dodać, ale trudno prowadzić dyskusję na temat standardów w samorządzie, gdy trzeba się zapisać do konkretnego obozu.
<laughs>
Ja przeciwko temu bardzo protestuję. Mechanizmy samorządowe, które się na poziomie lokalnym wykształciły, zarządzanie pracą, upolitycznienie, ale nie chodzi o wprowadzenie partii, tylko stosowanie tych narzędzi politycznych. Walka z obywatelskością, która jest bardzo rozpowszechniona, to są rzeczy, o których my musimy porozmawiać, żeby móc to zmienić. A na razie nie zmieniamy. Na razie mówimy albo, że jest niedobry, albo, że jest dobry. I nic więcej.
No a nie chciałeś tego, mówiąc kolokwialnie, wysadzić od środka? Próbowałeś startować w wyborach?
<laughs>
<laughs> Pracę w samorządzie próbowałeś jakąś zdobyć? <laughs>
Broń Boże, nigdy nawet mi to do głowy nie przyszło. Jestem dziennikarzem i uprawiam tak świetny zawód, że nie ma powodu, żebym się zapisał do tej niecnej grupy samorządowej, bo żeby...
No ale samorządowiec może ci powiedzieć wprost z tego, no nie jadłeś z tego chleba, tak?
Mhm.
To znaczy nie chodziłeś w jego butach, nie próbowałeś, jak to jest. Czy dziennikarz może ocenić, no będąc z zewnątrz tak de facto?
Okej, ale <laughs> może. No Boże, ale ja znam mnóstwo absurdalnych wytłumaczeń, które padają z ust samorządowców. Na przykład nie wiem, czy się z tym takim spotkałaś, ale ja się bardzo często spotykam z takimi tłumaczeniami, że jak ja zostałem radnym, to przez pierwszą kadencję musiałem się nauczyć, jak to w ogóle się samorządność je, żeby potem móc zmieniać.
No oczywiście. Zmienia.
No to ja sobie tak myślę, czy ja znam jakiegokolwiek właściciela jakiejkolwiek firmy, który zatrudnia człowieka i mówi, ty słuchaj, ty się 4 lata poucz, ja ci będę za to płacił, a jak już się nauczysz, to dopiero będziesz moim dobrym pracownikiem. To jest absurd. Jeżeli ktoś się nie zna na samorządzie, nie wie, czym się różni uchwała od ustawy, co to jest plan zagospodarowania przestrzennego, to niech nie idzie do samorządu.
Mhm.
Każdy może samorządu się nauczyć obserwując. Sesje są wszystkie transmitowane, na BIP-ie wszystkie uchwały wiszą, dyskusje są prowadzone również w mediach społecznościowych między samorządowcami i politykami.
Oczywiście.
Każdy może się przyjrzeć, nauczyć i potem startować. Ja dlatego uważam, że jednym z rozwiązań na to, żeby w jakikolwiek sposób poprawić lokalną samorządność, jest dwukadencyjność od góry do dołu. Na poziomie radnych, na poziomie zarządów, na każdym poziomie.
No ale to... <laughs> No tak, ale z drugiej strony kiedyś oni mają tego nauczyć. <laughs>
To jest działalność społeczna. Samorządność to nie jest zawód. Właśnie to jest absurd, do którego doszliśmy. Jak była pierwsza kadencja w 90 roku, to samorządowcy nie dostawali pieniędzy, bo i za co?
Mhm.
I sesje w wielu gminach się odbywały po południu, po pracy. No normalnie.
No tak.
A teraz się odbywają o 9:00. Kto może przyjść o 9:00 na sesję? No, ludzie siedzą w pracy. Radni dostają po 2-3 tysiące diety, czyli tyle, ile w jakimś tam powiecie wynosi średnia.
No zgadza się.
I oni dostają te 3000, ponieważ jest to rekompensata za coś. Nie, to jest wszystko absurdalne. Powinno być to działalność społeczną, a się zmieniło w jakąś działalność zawodowo-profesjonalną. I to jest powód, dla którego samorządność jest pełen, jakiego to sformułowania użyć, wałków.
No rozumiem, tylko z drugiej strony no bardzo mało jest osób, które chcą robić coś za darmo, tak?
O.
Mamy kapitalizm, więc radni też chcą coś dostawać w zamian. Jeżeli nie dostaną tego z kieszeni podatników, to wezmą skądś indziej, tak? Rodzi się mechanizm korupcji. Nie obawiasz się tego właśnie, że to napędzi po prostu korupcję?
Nie. Ale to tak naprawdę Podbiłaś mój argument, bo jeżeli człowiek idzie do samorządu w celu jakichś profitów finansowych, a ja uważam, że bardzo duża część samorządowców po to tam idzie, żeby zadbać o pieniądze, czy dla siebie, czy dla swojej rodziny w jakiś sposób, no to przecież to jest bardzo prosty weryfikator.
Mhm.
Wystarczy zablokować diety, nie dawać diet i się zaraz okaże, kto chce iść tam działać społecznie, bo to ma być działalność społeczna. I nie, a ja jestem przekonany, że pojawiłoby się ich mnóstwo.
Idealistów jest mało.
I ci, którzy teraz nie chcą, bo widzą, jak samorządność wygląda, ci, którzy trzymają się od tego rękami, z daleka rękami i nogami, oni by poszli, bo by mogli.
Mhm. No rozumiem. Ale porozmawiajmy też o mediach, bo to też jest ciekawe.
A których? <laughs>
<laughs> Jesteś prezesem Stowarzyszenia Gazet Lokalnych, no sam wydajesz gazetę.
Mhm.
A powiedz mi, a nie zastanawiałeś się, żeby powiedzmy opisać ten system, który istnieje w mediach, tak odsłonić taką ciemną stronę mediów, tej naszej czwartej władzy?
Ciemną stronę mediów.
No, mówi się o mobbingu w TVN-ie, mówi się o różnych umowach śmieciowych w TVP.
Mhm. Mhm.
Nie zastanawiałeś się, żeby się tym zająć? Tą swoją taką działką, w której ty siedzisz mocno, którą znasz, którą od podszewki można powiedzieć.
Wiesz co, kilka miesięcy temu, nie, może z rok temu, jeden ze znajomych zaproponował mi nakręcenie filmu dokładnie takiego, jak dokumentalnego. Dokładnie takiego, o jakim mówisz, z tym, że nie doszliśmy do porozumienia, jeśli chodzi o perspektywę, bo ja mam świadomość tego, jak wygląda, jakie są problemy w dziennikarstwie występujące, tylko że uznaję, że, znaczy z obserwacji wynika, że one są, ale one nie są dominujące.
Mhm.
I to jest clue w przypadku myślenia o zrobieniu czy jakiejś książki, czy jakiegoś dokumentu na przykład filmowego. No bo problem też jest taki, że żeby zrobić, trzeba wejść tam z powrotem.
Mhm.
Czyli nie można tego robić na dochodzącego. Ja nie mieszkam teraz w Warszawie, mieszkam teraz poza Warszawą. W związku z tym musiałem z powrotem zacząć tam siedzieć. Media, znaczy ja chciałbym przeczytać taką książkę, naprawdę, tylko ja nie jestem pewien, czy ja jestem dobrą osobą, która jest w stanie zebrać dobre materiały w tej chwili, ale bardzo bym chciał przeczytać dużą książkę reporterską o polskim dziennikarstwie.
Czyli to nie jest tak, że uderzasz w samorząd, nie czując, że jakby problemy też są gdzie indziej.
Ale nie można, no oczywiście, że są problemy gdzie indziej, jest problem pedofilii w kościele, tak?
Mhm.
Jest problem związany z polityką, jest problem związany z polityką energetyczną. No, każdy wybiera jakąś działkę, na którą może dobrze opisać i na której się zna. Ja akurat, wydaje mi się, dość dobrze prześwietliłem samorządność lokalną i mogę ją opisać, ale to jest 5 lat pracy. No, samo pisanie książki trwa kilka miesięcy, to nie jest problem. Ale zebranie tych wszystkich materiałów, przeprowadzenie tych wszystkich śledztw, które się w gazecie pojawiały, to było 5 lat, więc zakładam, że oczywiście można by napisać książkę, mógłbym ja napisać książkę na temat dziennikarstwa, reportaż na temat dziennikarstwa polskiego, ale to też jest kilka lat pracy. No i musiałbym siedzieć tam.
Proszę Państwa, w takim razie czekamy na książkę też o mediach, a Wy tymczasem subskrybujcie nas, polubcie nas. Ja Państwu bardzo dziękuję. Jeszcze raz Andrzej Andrysiak, prezes Stowarzyszenia Gazet Lokalnych, dziennikarz. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.